Tu Wendkarz pięć pięć pięć. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić poduszkowiec. Najprostszy. Potrzebne nam będą nożyczki, taśma, talerzyk i dwa patyczki od szaszłyków ułożone w taki sposób. Oczywiście to z taśmą sklejamy tutaj, tutaj i zaraz pokażę Wam. Tak. A jeszcze helikopter nam jest potrzebny. I wygląda to tak. Poduszkowiec na pilota. W talerzyku wycinamy dziurę odpowiadającą tak, żeby o dużej średnicy była. Patyczki ustawione, poprzyklejane. Helikopter ma tak mieć luz, żeby mógł jeździć do przodu, do tyłu i tak dalej. Ok. Pilot. Zaraz pokażę, jak to lata. Zbyt mało miejsca tutaj mami. Okej, dzięki. Myślę, że Wam się podobała moja jazda. Mało miejsca miałem, dlatego tak nieudolnie tak sterowałem tym. Może jeszcze oddzielny filmik nagram, jak jeżdżę, jak jeżdżę na dworze. Nie wiem, zobaczę. Na razie to zimę mam. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Subskrybujcie, łapki w górze, komentujcie. Dzięki.